Nie, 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 nie. To jest, y, to, to jest słabe, nie? Bo jeżeli zapytasz, y, wiesz, widzisz laskę, która mm, ma słuchawki i idzie, i ty ją na przykład pukniesz albo pomachasz jej i ona się, oczywiście słuchawkę wyjmie, no bo zauważy, że ty coś tam do niej mówisz i ty jej się zapytasz, czego słuchasz, to laska sobie w pierwszej kolejności pomyśle, pomyśli, a co cię gościu to obchodzi, nie?
No,
<laughs> Wiesz, o co chodzi?
no, no, no.
E, No jakby, bo wiesz, bo to jest tak samo jak e, musisz się umieć postawić w miejscu dziewczyny, nie? Zawsze zanim wykonasz jakiś ruch e, do kobiety, zanim wykonasz jakieś mm, działanie, warto, żebyś nauczył się tej kobiecej psychiki, warto, żebyś e, sobie pomyślał w taki sposób, dobra, a jak się kobieta poczuje? Dobra, a co kobieta, mm, jak to kobieta odczuje, nie? No i zobacz, no, no i takie rzeczywiście by było.
Mhm.
Jeżeli ty byś podszedł do kobiety na słuchawkach, która ma słuchawki i byś do niej powiedział, yy, cześć, czego słuchasz, no to ona pewnie by sobie tak pomyślała, no nie wiem, słucham swojej ulubionej piosenki, a co cię to obchodzi, nie? Jakby wiesz, o co chodzi.
No, no, no.
Takie, takie trochę, trochę takie dziwne dla, dla niej to było, dla ciebie, dla ciebie jest to normalne, bo wiesz, ty do niej zagadujesz, ale, ale ale, yy, ale lepiej, yy, ale dla niej nie, dla niej nie. A chodzi też o to, żeby ona się poczuła jakoś tam komfortowo i żebyś ją zaskoczył, nie? Bo najważniejsze w tym zagadywaniu kobiet, tak naprawdę, i w ogóle w rozmowie z kobietą, ale szczególnie w zagadywaniu, bo o zagadywanie pytasz, jest zaskakiwanie kobiety. Bo jeżeli ty ją zaskoczysz, powiesz coś nieszablonowego, powiesz coś innego, mm, czego żaden facet y, do tej pory na przykład nie powiedział, tak? Zaskoczysz ją po prostu. Poczekaj, ja sobie zamknę okno. Po, powiesz, powiesz właśnie coś, czego żaden facet y, do tej pory nie powiedział, no to wiesz, no jesteś od razu całkowicie innym facetem, nie? Y, Bardziej interesującym, no bo zagadujesz w inny sposób, nie?
Mhm.
Robisz coś innego niż cała reszta facetów do tej pory. Więc y, tak jak mówię, najlepiej to stosować nawet y, y, ten skrypt, co ja ci podesłałem, nie? Czyli nawet właśnie to, y, jak do jednej bo mówisz do niej właśnie cześć, ona ci powie cześć, nie? No bo wiadomo. I mówisz do niej, że e, ładną, e, ładną masz kosz, ładną masz bluzeczkę, nie?
No, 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 no.
Ładną masz bluzeczkę. Ona, dziękuję. A ty mówisz, ale mogę być szczery? No tak, tak. Y, Że, y, no i mówisz właśnie, mm, ładną masz tą bluzeczkę, ale mm, te buty nie pasują, nie? Albo sprawiasz wrażenie kłopotliwej kobiety. I tutaj już ją zaskoczyłeś, powiedziałeś coś innego. Tak, no to tym bardziej podchodzimy, nie? Tym bardziej podchodzimy, tym bardziej zagadujemy, bo to jest taki znak od kobiety. To jest taki znak od kobiety, że jeżeli kobieta się właśnie uśmiecha do ciebie mm, w jakimś tam stopniu, y, ty się do niej uśmiechniesz, ona odwzajemni uśmiech albo uśmiechnie się pierwsza, no to jest taki znak od jej strony, taki nawet po, często podświadomy, który po prostu w jej głowie się podział, nie? Że y, fajny gość, nie? Fajny gość. Może niekoniecznie, że, ci, że się jej spodobałeś, ale tak Jej, powiedzmy, ta jakaś tam kobieca podświadomość darzyła cię, obdarzyła cię, powiedzmy, jakąś tam sympatią, nie? E, Z jakiegoś tam powodu, nie do końca znanego nam, tak? No bo to w jej głowie coś się pojawiło, a ona przecież ciebie jakby nie zna, ona ciebie tylko na przykład zauważyła. No ale to jest tak czy inaczej znak, że powiedzmy ona obdarzyła cię jakąś tam sympatią, no i warto to wykorzystać, tak? Czyli właśnie na przykład podejść, zagadać. Minus jest tylko taki, czy też plus tak naprawdę, jeżeli wiemy, jak rozgrywać karty, to, to jest plus, mm, że to, że ona się uśmiechnie, to jeżeli my do niej podejdziemy i zaczniemy, wiesz, i się w jakiś, czyli w jakiś sposób jej się tam spodobaliśmy, e, i my do niej właśnie podejdziemy, zagadamy, mm, i zrobimy to, to wiesz, w taki normalny sposób, jak przeciętny facet i tak dalej, nie? Na przykład właśnie cześć, co u ciebie, co tam, jak ci mija dzień, gdzie lecisz do pracy, znaczy gdzie, gdzie idziesz, gdzie mieszkasz, co robisz, nie? I tak dalej.
No.
No to, no to znowu jesteśmy tacy sami jak każdy facet, nie? I, i o,
Czyli nie, nie ten, nie rutyną taką tak zwaną.
tak, tak, tak. No chodzi o takie nieszablonowe teksty zawsze, nie? Zawsze, nie, zawsze nie, nieszablonowo, nie? Jakby wtedy, wtedy...
Dobra, zapiszę.
Tak, tak, zapisz sobie koniecznie, no. Zawsze ta nieszablonowość y, wygra, bo jesteś po prostu inny i głównie o to chodzi w poznawaniu kobiet, nie? O zaskakiwanie kobiety, o zrobienie czegoś innego niż wszyscy faceci. To nawet tak samo jak w klubie. Mm, Zobacz, jak w klubie podchodzi większość facetów. Większość facetów w klubie podchodzi i zagaduje do kobiety coś w stylu, no najczęściej może z, z tym drinkiem, tak? Z tym drinkiem, jeszcze ci postawić drinka, cześć, zatańczymy, cześć, ładnie wyglądasz i tak dalej, nie? Mm, No i to nie przejdzie, to nie przejdzie, bo tak każdy facet do tej kobiety zagaduje, tym bardziej, że wtedy w klubie zagaduje więcej kobiet, więcej facetów do kobiet niż na co dzień, no bo wiadomo, w klubie jest trochę inna dynamika, e, w klubie mm, faceci są podpici, więc jest im łatwiej, tak? I jedynym sposobem, żeby kobieta chciała z tobą dłużej porozmawiać, jest po prostu wyróżnienie się.
No.
Wyróżnienie się, czyli zrobienie czegoś innego niż wszyscy faceci. I możesz to zrobić na tysiąc sposobów, ale <clears throat> nawet właśnie ten teksty. Cześć, cześć, powiem ci, że ładna sukienka, ale słuchaj, mogę być z tobą szczery? I ona, wiesz, już jest ciekawa, o co ty chcesz mi powiedzieć, nie? Wiesz? I mówi, że świetna ta sukienka, świetnie na tobie leży, tylko te buty, te buty totalnie nie pasują, albo ten naszyjnik, albo ta biżuteria, ta biżuteria totalnie nie pasuje, nie? Wiesz, i ona mówi, ona się zaskoczy i powie, co, jak to nie pasuje, wiesz, a, a, i tak dalej, nie? I już, i już jest bardziej zaciekawiona, już jest bardziej zaciekawiona twoją osobą, bo zagadałeś do niej w zupełnie inny sposób, czyli ona czuje przy tobie zupełnie inne emocje niż przy każdym facecie, który do niej powiedzmy tam zagadał, nie?
Ten, no.
Mm, No, no, ty, tylko, tylko, że to wiesz, to, to nie jest, Maciek, tak, że coś jej nie pasuje, bo najczęściej wszystko będzie pasować, nie?
Jest.
Naj, najczęściej to jest tak, że to wszystko, wszystko będzie pasować, to więc to się przyczepiasz do byle czego, nie?
Yy,
Do, do czegoś, co ci pierwsze wpadnie w oko, nie? Po prostu.
no.
Więc do byle czego po prostu się przyczepiasz.
No.
No. I to jest, to, to, to jest, to jest taka ważna sprawa. No to zaskakiwanie, nie? Maciek, te, te zaskakiwanie. To na pewno.
Wtedy też jest taka zasada, że jak ty zaskoczysz kobietę, to kobieta jest, kupujesz sobie czas, bo ty mówiłeś moduł piąty, czyli mm, to było poznawanie, moduł piąty to jest chyba poznawanie, na, nie, nie, moduł piąty to jest Mindset Pro chyba, nie?
Mm, na żywo, no.
A, poznawanie na żywo.
No.
Tak? Okej, okej, no, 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 bo widzisz, tak jak właśnie mówiłem w poznawaniu na żywo, ty zaskakując kobietę, kupujesz sobie czas, nie? Po prostu, bo jak zaskoczysz kobietę, to ona chce dłużej z tobą porozmawiać, bo jest ciekawa, co ty powiesz dalej. I, i ty w ten sposób, jakby, a im więcej powiedzmy kupisz poprzez zaskoczenie jej sobie tego czasu, no to yy, tym więcej masz czasu, tym więcej ona czasu spędzi z tobą podczas rozmowy. A im więcej ona czasu spędzi z tobą podczas rozmowy, tym bardziej ona się w ciebie wkręci mm, w jakimś tam stopniu, no bo więcej emocji z tobą poczuje, nie? Nawet wiesz, potem sobie spokojnie z nią normalnie porozmawiasz, na przykład z tą laską i i więcej o siebie się, o sobie się informacji dowiecie, tak? I ona, wiesz, poczuje się przy tobie komfortowo, nie? No to wiadomo, że wtedy będzie bardziej zainteresowana gościem, z... kim będzie bardziej zainteresowana laska? Gościem, z którym pogadała dwie minuty, czy gościem, z którym pogadała dziesięć minut?
dziesięć.
No właśnie, nie? E, I, I właśnie o to chodzi, że takim właśnie sposobem jest kupienie sobie tego czasu poprzez zaskakiwanie kobiety, nie? Kobiety. No, e, czyli, czyli, czyli właśnie no, to, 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 to bym, to bym powiedział, nie? To, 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 to jest taka ważna rzecz w sumie. Ale źle do tego podchodzisz, Maciek. Źle do tego podchodzisz. To, że, słuchaj, bo patrz, jak ty od razu podchodzisz, że to, to nie będzie to. I oczywiście ja wiem, co masz na myśli. No masz na myśli, że jakaś relacja, jakiś związek i tak dalej, nie?
No.
Ale ty z laską nie szukasz, jak dopiero zaczynasz się z nią spotykać, ty jej jeszcze nie znasz, tak? Ty nie szukasz z nią związku. Ty nie szukasz z nią związku. Ty nie szukasz z nią relacji. Ty nie możesz nawet powiedzieć, jak pogadałeś sobie z kobietą, albo nawet jak poszedłeś z nią na pierwszą, drugą, trzecią, piątą, dziesiątą randkę. Wczoraj mówiłem o tym na szkoleniu grupowym, dlatego sobie koniecznie obejrzyj.
No.
To nie możesz, wiesz, jakby od razu uznać, czy to jest to, czy nie to w kwestii związku, bo ty jej nie znasz. Ty jej nie znasz.
No.
Ty tak naprawdę, wiesz, związek to nie jest coś, co się planuje. Związek to jest coś, co się tworzy, nie? To, to, to się ma stworzyć.
Mhm.
A stworzyć możesz coś poprzez czas. Tyle, poprzez czas. No a jak się spotkasz z kobietą raz, drugi, trzeci raz na przykład, no to to jest trochę za mało czasu, żeby, żeby, żeby stworzyć związek, nie? I chodzi o to, że ty w pierwszej kolejności z każdą laską, z którą się spotykasz, która ci się podoba, ty masz myśleć o seksualności, o seksie, tak? O tym, żeby fajnie z nią spędzić czas. O tym, żeby fajnie spędzić czas, no a oczywiście następnym etapem W relacji, zanim w ogóle dojdzie do związku, jest oczywiście pocałunek, jest dotyk, jest seksualność, jest seks, tak? I, yy, i to jest, i, i dlatego najpierw ty doprowadzasz do tego, a nie do związku. Związek jest dopiero później, więc, więc nawet jeżeli ty po tej lasce patrzysz, że to nie jest to, że ona jest taka i owaka, spoko, nie pasuje ci, to nie, nic nie stoi na przeszkodzie ku temu, żeby po prostu z nią się mm, poflirtować, pogadać, zaproponować spotkanie, nie? I wiesz, i nawet potrenować dla treningu. Słuchaj, to, to ci się przyda, a no, kto wie, nóż widelec, się z nią troszkę zaprzyjaźnisz, wprowadzisz seksualność, pójdziesz z nią na spotkanie, poruszysz tematy relacji damsko-męskich, o których mówiłem wczoraj na szkoleniu, czyli na przykład, wiesz, sobie siedzisz z laską na spotkaniu i chcesz przejść na relacje damsko-męskie, nie? I mówisz na przykład jej, słuchaj, a jakie są takie są trzy cechy u mężczyzny, które najbardziej lubisz, nie? Które są dla ciebie ważne u mężczyzny.
Mhm.
Jakie są najważniejsze wartości dla ciebie w związku? Czy wybaczyłabyś zdradę? Kiedy ostatni, kiedy pierwszy, kiedy ostatni raz się całowałaś? Kiedy pierwszy raz się całowałaś? Nie? I widzisz, i w ten sposób się z nią tak jakby bardziej łączysz, co nie? I wiesz, emocjonalnie, emocjonalnie, no emocjonalnie po prostu, nie? Wytwarzasz więź seksualną. I to spowoduje, że ona się zacznie przy tobie zupełnie inaczej czuć. A jeśli ona się zacznie przy tobie zupełnie inaczej czuć, dzięki właśnie tym pytaniom, tak? Dzięki t- t- tą rozmowom, jaką ty poprowadzisz, to to powoduje, Maciek, że ona chce tego czasu spędzać z tobą więcej, bo ona się przy tobie inaczej czuje. A jeśli ona się przy tobie inaczej czuje, no to ona się bardziej wkręca, bo dla, u, kobiet, u kobiet najważniejsze jest to, jak ona się przy tobie czuje, nie? A to, jak się przy tobie czuje, to ty wytwarzasz.
Mhm.
Ty wytwarzasz poprzez rozmowę, poprzez swój sposób bycia, poprzez atmosferę, jaką wytwarzasz na randce, na spotkaniu, to ty wytwarzasz, Maciek. To ty prowadzisz, bo to ty jesteś mężczyzną, który prowadzi w relacji. Zobacz, że nawet z tą dziewczyną z pracy jesteś, jesteś, jesteś z nią, tak? I na przykład, yy, no nie, nie wiem, po, no powiedz, w jaki sposób tam ostatnio na przykład z nią rozmawiałeś, zagadałeś do niej, jak, jak to wyglądało. I ostatnio.
Co, no przecież ona poza tym jest zajęta, to wiesz.
No, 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 no to już jest problem. <laughs> To już jest trochę, to już jest problem, jak jest zajęta. Mm, To rzeczywiście może być problemem, e, bo raczej nie będzie się chciała spotkać. No ale, ale nie patrzmy teraz na to. Jakby powiedz, jak do niej ostatnio tam powiedzmy zagadałeś, co do niej powiedziałeś, to co pamiętasz. To widzisz, w takiej sytuacji lepiej by było e, coś na przykład powiedzieć w stylu e, mm, widzę, że coś tam przerzucają cię z miejsca na miejsce, ona no, no, a i, i ten y, y, i nawet jej powiedzieć y, w stylu No, nawet, nawet, nawet powiem ci, sz- y, mogę być z tobą szczery? No, tak, tak, wiadomo, nie? Budujesz napięcie, budujesz ten. Mm, A, a i mówisz, no powiem ci szczerze, że nawet ja ostatnio dostałem polecenie, żeby y, za jakiś czas y, ciebie znowu przerzucić w inne miejsce. Y, Nie wiem dlaczego ja, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale nie wiem, nie wiem, nie? I ona, wiesz, ona się zaczyna śmiać, a ty potem można powiedzieć nawet: ale wiesz co? Mo- może dlatego, że, że zauważyli, że ze sobą więcej rozmawiamy i, i wyczuli, że, y, że mi może być ciebie łatwiej przerzucić, więc wtedy, więc jakbym, jakbyś ty pracowała i ktoś cię bierze, weźmie od tyłu i zarzuci na ramię, to, to będę ja, to jakby co, to będę ja. E, wiesz, no i coś takiego, nie? I, to jest, i, i to też tutaj taka, no inna rozmowa. I zobacz, nawet wprowadzając coś takiego, co ja powiedziałem teraz, nie? No to ona się zupełnie inaczej poczuje, nie?
No.
Zupełnie inaczej się poczuje. I te, i te uczucia stworzą właśnie to, że ona yy, będzie yy, chciała, yy, no wiesz, no, że, że ona po prostu, wiesz, inne emocje będzie przy tobie czuła, nie? I to spowoduje, że, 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 no, że będzie się w jakiś tam sposób na ciebie nakręcać mniej lub bardziej, nie?